Jak jest włączone w tami i nie ma ikony, to znaczy, że działa, to nieważne. Działa ta gra w ogóle?
Dobra.
Nie wiem.
Leon! A, myślałam, że już idzie, a to taki pas z gry bezsensowny.
Zablokowałem ją tu, widzisz?
Aha, i w ogóle chciałam powiedzieć, że... Aha. Wczoraj grałam sable i wzięłam jej okrwawioną spódniczkę i się nie wczytała. Ja biegałam w samych majtkach.
Mhm.
Wiesz? No. Beczki
<laughs> To stoi i się patrzy na mnie kisnę. Dobra, naraz nią.
No to tak zrobiłeś, no.
Zabrałem totem, tak? Idzie do nas. Nie wytrzymam. Błyskarowe coś.
A nie ma skrzynek jego. Ani tego.
Ale ja słyszę muzykę. I on za mną idzie, ona stoi pod paletą i mi przeszkadza. Czy ja ją wjebałem?
A.
Ach jo. I'm so sorry. Sorry, not sorry.
Opresję ma.
Nie wiem, co to znaczy. No, przeze mnie.
A już ją wziął.
Trudno.
O, ona lata w powietrzu.
On zamiast się schować, to zrobiła Gana, jak się kręcę w kółko. No trudno. Najważniejsze, że totemik.
Wybuchłam.
No, <laughs> super. Nie zabrało mi aury, więc nie wie, że tu jestem. Nie może.
Co to nad ikoną haka? Taka cieniutka niteczka biała.
Jest faktycznie.
Co to znaczy?
Może Uroboros jej się
Nie skasował?
nie zdążył zrobić więcej niż tyle, co widać.
<laughs> No tak.
No, robi jej się.
<laughs> Jakie głupie.
Mhm. <laughs>
On tak robi?
No, zaśmiał się i poleciał. Za dziadkiem?
Dobra, jeszcze dwa testy i będzie zadanie zrobione.
Nie mam zadania.
Nie ma innych zadań. <laughs>
Wszystko jest to samo.
Czemu ja robię tylko gen?
No bo ona została zdjęta przeze mnie dopiero, a dziadek się goni. Będzie leżał zaraz.
Latarka działa? O kurde.
Nie wiem, czy działa.
Sadakowe, więc ostatni jest zjebany przeze mnie.
Możliwe.
Tak. Zawsze jest ostatni test.
Ja tak miałem wtedy długo, pamiętasz?
No, tak.
Chyba idzie do ciebie, czy nie?
Ja se totem robię hit.
Gdzie jest ten dziadek?
Szuka mnie tu, wiesz? A ja mam krzaki, modę teraz.
Mhm.
Oj, rączka wystaje, chowaj tą rączkę.
Nie grałem w tę grę ponad tydzień, tak żeby w meczu być.
Przerwał mi... Ja też, przerwał mi robienie totemu gnój. Gena mi skopał. No. Stary, mam nadzieję, że coś zrobisz w domu. No tak, nagram sobie i będę grać.
Co? Dobrze, że on robi hit.
No. No! Lodi!
Boże.
Kurde.
To wy robicie.
Kisnę. Nie, bo wiesz co, totem skończyła robić, wstała i on akurat przechodził obok, a w krzakach była.
No to jej wina.
No je. To jest już zabrane, nie?
Kurwa, wybuchnąłem gena. <laughs> Nie umiem grać.
No, animacja zepsuta.
<clears throat> O.
Kurde, ten mój tam na końcu.
No i sadakowe zaraz będą, ciekawe kto wybuchnie.
No ty ostatni, zawsze.
Nie, ja nie wybucham ostatnich.
Dobra, chodź piczko, zrobimy gen tam.
No widzisz, że działało wszystko ładnie.
Chodź. Hej.
Także to u ciebie zawsze nie działa. Ten ostatni tak jak u mnie kiedyś. I DS mi nie działał nigdy wtedy też.
No, ten ostatni.
Także oni zaś coś zjebali, muszą to naprawić.
Tak, oni wiedzą, że oni mają naprawić milion rzeczy.
A ty sobie Uroborosa zrób lepiej.
Jak te ciuchy, że nie działają. Jak on mnie goni, tak jak mam co zrobić?
Nie widać macek było, żeby... A czemu on coś dostał?
Dziadek chyba...
What the fuck?
Dziadek był przy okazji, się napatoczył chyba, biedny.
No a ten twój gen? Co z nim?
No, chciałam go robić, ale znowu tam przyszedł.
No, ale dziadka goni. Black Friday. Okej.
Mhm.
It's Friday, Friday.
Jak tam daleko już zaszła Zudiza w tym?
Nie wiem, no gra. Umarł na początku 3 razy i mówił od początku, 2 minuty.
Cały czas męczy. Cały czas jest od początku, mówię ci, tam jest gorzej niż w Alicji.
Ale tam się skróty otwierają ogólnie.
O, skróty są otwarte, tak. Więc możesz...
Nie no, spoko, mówię.
O, oszołomiło, oszołomieniła. <laughs> Hej, szafkę mu zrobiła na ryj.
Mówię, ale tu masz jakiś shift plus coś i tak dalej. No się patrzy na mnie. Mówię, no jest coś do zrobienia, jakiś atak.
Aha, bo wy na tym, dobra.
Dmuchnąłem gena, bo się pokazał malutki teścik mniejszy niż DS.
Ale przed każdym bossem jest chyba ten handlarz, więc to też jest spoko.
Jak ja mam go ściągnąć?
Bo jak się bomby robiło, to one dużo zabierały. Tylko że...
Powiedział, że raz użył apteczkę i go pokonał tylko i tyle.
Czy leczę.
No bo może mu osłona działała, a ja miałam opóźnienie na padzie mam, bo ja widzę to.
No garda zabiera życie, to bardzo zabiera, ale unik normalnie działa tylko jak się zaznaczy przeciwnika.
Nie, bo jak się gardę zrobi idealnie, to daje ci życie i zabiera przeciwnikowi życie.
No ale jak blokujesz po prostu, nie? Taką sobie <clears throat> z dupy.
Ale to trzeba, idealna garda to się nazywa w tej grze, czy coś takiego, nie wiem.
No tak, ja wiem.
Dla mnie to jest, ty byś sobie też poradził, ty umiesz grać w gry.
Znaczy w Kenie tak dużo trzeba było razy robić. W idealnym czasie zrobić kontrę, blok i...
Wiesz co, ale była zrzucona, jest nagrane, co za oszukaństwo. On przeleciał przez zrzuconą paletę.
Ja jestem w trakcie sadakowych, niech on mi tu nie idzie. No zrobione, pięknie, już zero w ogóle laga, nic.
Dobra.
Nie wiem, z której strony mi on wyjdzie.
A Uroboros mi się skasował teraz już?
Ja zesrał. On po co się kręci tu u ciebie, mogę się dowiedzieć?
Ej, nic się nie ładuje, lol. A gdzie on niby jest? Ja go nie widzę.
Poszedł do kogo na dobra, ściągam, bo tu nie ma czasu na głupoty.
A ten mój gen to w końcu zrobiłam, czy nie?
No chyba nie.
Musisz mnie popsiukać jako Leon.
Ale ja nie mam. Tam leży butelka wyjęta na środku mapy, możesz iść.
To Leon ma z kluczami.
A tu obok jest skrzynka.
Ja wiem.
Chcesz, żeby ci popsiukać? Czekaj. Działają te skrzynki dalej, że się odchodzi i się...
Tak. Zacznij biec.
To jest fajne, bo... To jest fajne, bo się biegnie i nagle się tepie tam, gdzie a chcecie killer uderzyć przy skrzynce, a cię tam nie ma.
No nie wiem, czy to tak działa.
Widziałem TikToki, no działa. No i przylazł, jas.
No, robi.
Boże.
Tak. Ja mam jeszcze DS i mam potem Dead Hard.
Co ja mam zrobić teraz? Latarkę masz?
Ja tu jestem, tylko... Ale nie wpierdalaj mnie.
Aha. Nie wiedziałem, że akurat tu. Aurę mi zjadło. Czemu niby?
Szybkie przeskoczone przez okno?
Tak.
No to od Ghosta.
Jakie głupie ty.
Dalej tu jesteście, dobra.
Niech oni robią te geny. Dobra, coś tam robią. Stupczaj.
Ale ty nie masz jeszcze w ogóle tego. No.
No nie mam.
On mnie zaś nie przechwycił przy okazji.
Dostał w ryj. Latarka.
Nowe pule się toczą.
Dwa geny są inne robione. Na szubienicy na pewno. I chyba właśnie poszedł.
Poszedł do niej.
Muszę wrócić do spraya. Ja mam szafkowane jak coś. Możesz tu gena jej pomóc.
Bo ona wybuchła właśnie.
Wiem, słyszałem. Trudno. Zaraz będę mieć brak możliwości. Zanim ja dobiegnę do tego spraya, to jest hit.
Koło pokera jest totem, tak.
No i na tej szubienicy, tylko że oni się tam biegają, nie?
Tutaj też to przestał być robione. Czemu? No nie gadaj, że oni tu są. On zablokowany. Aha, sadakowe testy.
No to wypieprzyła gena, pewnie dlatego to wybuchło.
No 16 sekund już minęło dawno.
<laughs> To ja nie wiem.
On biega gdzieś na dole.
Dobra, muszę do dziadka iść mu pomóc, bo go wjebałem trochę.
Tak.
<clears throat>
No.
No pod paletą są, widzę.
Alex!
To ja pójdę do szubienicy za ten czas może. Bo wy jesteście blisko.
Kurde, ja się nie mogę już wychylać, no.
A szubienicy jest gena, no całkiem nieźle.
Zostawił go chyba.
On pewnie tu przyjdzie pilnować.
Zrzucił paletę, okej.
Nie, nie zostawił. Dalej.
Aha, dobra.
Dużo nie brakuje, ale on mi tu idzie.
Biegnie za nim. Dziadek tam do was poszedł niestety.
Mhm.
Na niego poluje cały czas, wiesz? On jest nim zajęty, bo już ma hajnę.
Ona tu przyszła. Ta rude włosy.
No ale ona nie przyszła od killera. Ona przyszła tam z dołu.
Kurwa. Nie zdążę.
Nie, nie zrobię.
Gdzie jest w ogóle moja latarka? Dlaczego nie mam latarki?
A nie wziąłeś spraya? Nie masz zamiast latarki?
Nie mam nic. Dobra, nieważne. Ona dokończy tego gena chyba.
Czemu? Jezu, no nie rozumiem tego, co tu się dzieje. Jak on stoi i patrzy na to właśnie, co się stało. Też mam takie właśnie mindfuck, panie.
Dobra, ona robi. Już kończy.
Kurde! Ale mu wylazłam. Adrenalina!
Nie masz?
Tego jej nie mam. Jest paleta?
No odejdź stąd.
Leżę. Nie. Kurde, jeszcze jakbym była cicho, to bym się mogła w krzaki schować, a tak to...
Czekaj, no ja tu jestem, ale mnie nie widzi. Nie mam latarki, żeby mu pstryknąć nawet.
Jezu, mam tyle pasków na ekranie.
On się zgubił, w ogóle poszedł gdzieś do tyłu. On otwiera bramę, może przypadkiem? Nie.
Jest tu szafka gdzieś? Ona tu jest przecież. Dziadek się psiko tam z tyłu.
No i dobrze, bo ona też potrzebuje.
To mógłby ją popsikać, nie? No, czemu jej nie popsikałeś?
Już mam dość. Swoja latarka, co się stało? Człowiek odkładałem ten, to się w milion rzeczy porobiło.
No, trzeba ją popsikać.
Mógłby otworzyć tę bramę już i nie byłoby ten.
Chodź. No, dziadek patrzy, zamiast wziąć ten spray i ją popsikać też, to...
No Black Friday, koniec, oni tam jakieś.
Boże.
Nie wiem, czy mam otwierać tą bramę, czy co ja mam robić.
Gdzie są bramy? A, grób.
No mi tu przyjdzie i umrę.
Ty jeszcze nie masz.
Będzie mi kampić i jak zwykle.
Dzisiaj taka Sadako była. Nic nie umiała zrobić, nikomu nic nie powiesiła, więc sobie wzięła Mori.
<laughs> No.
I ja zaś miałam to, że weszłam do szafki, się wyleczyłam i nie mogłam z niej wyjść, się nie dało. I ona mnie wyciągnęła i kampiła na koniec, ale mi pomogli wszyscy, uciekliśmy.
No jeszcze se mory wzięła, jak można mieć mory, jaka chora.
<laughs> No! Over here!
Dobra, goni ich tam w bramie gdzieś, nara.
Zaraz, ja w bramie. Tu chłop wisi. I tu!
Ale dobra. Stoimy w kolejce w tej Energylandii.
Chyba chory był.
I taka dziewczynka przed nami, nie wiem ile kurwa lat miała. No może miała więcej, a była niska, nie wiem, nieważne. I mówi, i to Zudiz, a był pan na Hyperionie?
No.
A Zudiz mówi, nie, że jeszcze nie, a jak było, nie? Pyta się jej. Ona mówi, takie oczy zrobiła, fajnie, fajnie. <laughs>
Clown. Pewnie obsrane dziecko, co?
Aha.
No to tam takie małe dzieci wpuszczają.
Tam jest chyba 1,40 m albo 1,30 m, nie wiem jak, ale z opiekunem.
No, niektórzy dorośli ludzie tyle mają.
No.
Fake nie gra.
Boże, no może przy siku czy coś, no. Jaki killer?
Clown, bo butelki latają.
No to nie słyszałem.
Hey, wake up. No nie, on go dopadnie, bo idzie tu. Dobra, ruszył się.
Christy, wake up.
I don't like this, Christy.
I don't like it. Ten aktor grał teraz w filmie.
Taki był krótko ścięty, nie?
W tym...
Jakimś kotem biegnie przez...
W Ciche Miejsce 3. Znaczy dzień pierwszy w sumie, to jakby przed wszystkimi.
No.
No ale trzeci film.
No tak, widziałam na TikToku, że biegnie, znaczy na Instagramach, że biegnie i latuje kotka.
Chcę obejrzeć ten film, bo oglądałem dwie części poprzednie.
A to jest to, co nie można się odzywać, bo beboki.
Mhm.
No to oglądałam to też.
A w ogóle w ogóle gra się robi.
O!
Ale nie wiem, czy to fajne będzie.
No, jak wszystko inne, które teraz wychodzi z takimi bebokami.
Bo to taka pierwszoosobowa, wiesz, chodzona. Strzelanka.
A, czemu strzelanka? Tam nie, oni nie strzelali do tych beboków.
No, ale to będzie strzelanka, no i tyle. Johansson.
<laughs> Jest 10:00.
No. Było. A ryż za darmo też jest z Prima, tak swoją drogą.
No po co mnie to, jak to na wszystkim jest za darmo.
Z tym samobójców Legionem <clears throat> od 16.
Na Legion można grać z kimś?
No to się przede wszystkim gra w czteroosobowej drużynie maksymalnie.
Aha.
<laughs>
No ale wszyscy za darmo nie będziemy mieć.
Nie wytrzymam.
Co?
Z Jake'em robiłem gera, przyszedł clown, popatrzał, poszedł, w sensie nie zobaczył nas. <laughs> I ten Jake mi kiwa głową. Tak, tak, super, że nas nie widział. Nie, kisnę.
A on nie ma tego? Że cicho jest?
No, w Legiona ja mam z Prima, Sudis też ma Prima, tylko ty nie masz, jaka sierota jesteś, bo ci 50 zł szkoda na rok.
No bo ja, no ale to Xbox może dał za darmo.
No ja srał.
Zobaczę. Albo Playka, no i to będziemy grali.
Nie.
Coś musi dać.
O!
Kto robi? A ja już mam totem. Chcesz totem?
No.
Jest.
Chcę.
Zobaczyłam go tylko przez to, że się wyświetliło. Zrób.
Idę ten go ściągnąć, bo mam perka, żeby się samemu ściągnąć.
Ale to się nikogo nie ściąga na razie. Lol.
<laughs> Ale on teraz umrze, lol.
Ja idę go ratować właśnie. Jackusia.
No szybciej ten totem. Co to było w ogóle?
Straciłam ich.
Okej. Rejna powiedziała mi, że powinni mi założyć niebieską kartę dla kotów.
No właśnie.
<clears throat> Co jak mięso wyciągnął ze zlewu?
Nie dziwię się.
To jest...
A to wtedy? No ale to były wrony, tam nie słychać.
No dobra, ale opierdol dostał hardy. Oho, widzę ich. Znaczy nie wiem, jego widzę, ale... Czy goni kogoś?
Stracił się. Nie.
Rozwala pelet. Oho, goni. To źle, biedny Jackuś.
Johansson dostał.
O, dostał z palety. Dostał z palety i jeszcze się śmieje z tego, chory jakiś. Tu jest dużo gena na środku.
Róbcie.
Jak oni tu biegają.
No to w trakcie właśnie bieganki rób.
Sama se rób. O nie. Kurwa, widział mnie na pewno. A może nie? Czy w ogóle podnosisz Jake kiedykolwiek, że nada?
On kiwał, że nie chce.
Musisz mu pokiwać głową, bo on też taki jest dziwny.
Ej, normalnie się odbijam w tej szybie, która tutaj jest. Za nami, za mną. Jest moje odbicie.
<laughs> Boże, nienawidzę.
Jezus, chodźcie tutaj tego gena, tu nie ma dużo.
No wiem, ale on tu chodzi, akurat przyszedł.
Jakby mnie to dotkło, wyłączam grę.
Ja, srasz.
Pójdzie go skopać. No oczywiście.
Goni mnie.
Nie pozwoli tego gena zrobić.
Ale goni mnie, to możesz robić.
Ja, tyle. Fajnie cię goni, jak ty robisz ciula ludzi.
Wraca. No dopiero teraz mi przestało grać i serce.
Na swoją korzyść.
No chyba chora jesteś.
To ja, ja i ja.
Jezu! No na pewno.
Aha, ja zaś tu jestem. Lecz się szybko.
Osiągnięcie dostałem?
Za co?
Nie, Zudiz coś. Hurra, coś tam.
No mi nie zrobiło, czemu?
Bo to jesteś offline hit.
Zawsze jestem offline, non stop mam od ciebie wiadomości głupie.
Dobra.
No nie wierzę w to po prostu.
No on jest jakiś epnięty.
Ej, no gdzie mi na głowę skoczyłeś?
<laughs> Goni mnie.
Wiem, ale on odchodzi, jak dalej odejdziesz, to przyjdzie tu z powrotem.
Goni mnie jeszcze wciąż. Na pewno, naprawdę. Kończcie to, proszę. Nie powinno mnie to dotknąć, no ale okej.
Aha. Jeff.
Potrzebuję szafkę na teraz.
Ja mam.
On tak szybko macha tym mieczem i potem tak przeciąga ten cios.
Tak. Tak zrobiło mi właśnie.
Boże, nie, nie. No. Ehe, ha, ha, ha.
Ktoś grilla robi, czuję.
No ok. Nice.
Jak ta Lara tam wyłazimy do jakiejś takiej świątyni, wiesz, gdzieś pod ziemią oczywiście. A ona bez flar przez całą grę. I tam jakieś takie pochodnie się świeciły i ona tam weszła i tak. I know that I don't have flars, but this natural light is enough for me. A ja, kurwa, dla mnie nie, bo nic nie widzę i non stop muszę strzelać pistoletami. <laughs>
No to jest z AI zrobiony głos, tak?
Nie wiem, mi się wydaje, że bardziej ktoś takie właśnie... Ona tak gada jak ci wszyscy w Egipcie. <laughs>
Zaraz się dowiemy, czy jest Noel, bo mi pierdolnie.
Oh fuck me. No to super, ciekawe, gdzie go znajdziemy. Pff, on nie będzie się dużo świecić. Trzeba... Jeff robi jakiś totem. To ja zacznę bramę otwierać.
Przy mnie jest Jake.
O nie!
Tylko że ja nawet...
On przyszedł do bramy. Ja leżę. Ale no coś mi nie podoba mi się to jego uderzanie.
Nie.
Kurde. No nawet skasowane, no ale co z tego?
On mi tą głową ciągle macha. No tak, mam go dość.
Tutaj gdzie leżę, to bramę troszeczkę otwierałam.
Mhm.
Ale on tutaj przyszedł, ja otwierałam tą bramę i spanikowałam, że on mnie widzi. A on mnie nie widział, on mnie dopiero zobaczył w momencie, jak odbiegłam i spanikowałam i wtedy się wrócił.
Ale on jest u ciebie, czy co?
Nie, nie ma go tu.
Idzie.
To gówno, bo Jeff mnie tu leczy w krzakach. Mnie będzie szukał.
Boże. A czemu widział niby?
Ja dobra, kurde, no nie zrobię nic, zaś będę leżeć.
Nie trafił.
Co? Jak to przeleciało przeze mnie centralnie.
Nie kręćcie się tu.
O, czegoś.
Podnosisz się?
Tak. Może lepiej jakbyś tą bramę otworzył.
To jest pół dopiero.
Wiem, a ile mogłam otworzyć, jak non stop dostaję w pizdę. No tak, bo on za tego Hasioka nie widzi postaci, bo ten Hasiok zakrywa całą postać. Jest na otwarcie?
Tak. On się leczy sam.
On tu idzie.
Idź.
Otwierać?
Tak.
Czekaj, zawrócił. Możesz mnie wyleczyć. Mogę im pomóc, zaś idzie.
<laughs> Mieli dużo czasu, żeby drugą bramę sobie ogarnąć. <laughs> Latarka w głowę i w ogóle nawet nie świecę w nią, tylko przez tą głowę. Oglądaj. No, uciekli wszyscy, tylko nie Jake. On chyba szuka sobie włazu. Mógłby się na chwilę zatrzymać.
G well played, Johansson.
Nie GG Well Played, tylko jeszcze jedna osoba. Słucham!
U mnie było dobrze.
Nie, już skończył cios, a on dopiero dostał.
Tam kamerę nie obraca.
No masz.
Musi jeszcze na koniec, nie?
Mhm.